No, siemano, z tej strony MineQuake.pl, a ze mną dzisiaj razem jest...
RetroGameBoy.pl, no siemanko.
Okej. Dobra.
W tym odcinku zajmiemy się głównie farmą. No ja się zajmę farmą, on jak zawsze będzie kopał.
Tak.
Quake będzie...
Nie no, będę... Czy...
Ale ci się wtrącam.
Mam troszeczkę lagi, wam powiem. Aha, i chcemy was oprowadzać tutaj, bo tutaj troszeczkę porobiliśmy poza odcinkiem. No.
Ej, to powiedz mi, ile masz FPS-ów?
Teraz ci nie powiem, bo będą widać kordy i tak dalej.
Gościu, jak oni nawet na tym serwerze nie grają.
No wiesz. Może się ktoś znaleźć. Dobra, tutaj mamy śmietnik, no. Okej, wrzuciłem całe śmieci moje. Aha, fajnie, dobra. I tutaj już...
Tam będę robił wieżyczkę.
Okej, to tutaj mamy taki śmietniczek zbudowaliśmy. Tam będzie farma. Farma zwierząt.
No jest farma. Tylko trzeba tam zwierzęta zaprowadzić.
Okej. Tutaj mamy nether, nie wiem, czy go pokazywałem. Nether, dobra. Kopalnię wam pokażemy.
Dużo się działo od kiedy wy nie oglądaliście.
No, kopalnię wam pokażemy.
Po prostu nie kręciliśmy odcinka.
Tak wygląda kopalnia przeze mnie. Piszę home. I dobra, wam pokażę, co mam w skrzynkach. Myślę, że nieszczytowane itemy. Właśnie, znalazłem twierdzę i zabiłem kilka szkieletów tych. No i mamy mroczne czaszki, czy jakoś tak, nie wiem. 6 diamentów, 20 emeraldów, 61 złota, 52 żelaza. I ten kilof.
Ile ty... Aha, bo ty dużo kopałeś, spoko.
No. A tutaj, dobra.
Ej, to daj te 61 złota.
Po co ci?
Na razie zrobię nam złote zbrojki.
Nie no, co ty, ja nie daję. <laughs> Ja nie daję.
A to po co ci te złoto?
Będzie mi potrzebne na pewien odcinek. Okej. 2 kilofy.
Spoko. Ej, wiesz o tym, że odcinki miały być 2 razy w tygodniu, a mamy je co jeden dzień kręcone?
No, bo na razie mamy czas, ale no, jak już nie będzie, no to będą rzadziej, tak. Dobra, chodź.
Tak.
Właśnie to jest enchanting. Tak. Sam go budowałem. Aha, i od razu mówimy, że nic nie robiliśmy tutaj na game modzie.
Tak, bo od razu ci uwierzą.
No, właśnie wiem.
Powiedz na...
Taka farma.
Nie, przysięgnij to na honor SKKF-a.
Weź nie reklamuj, nie zapłacił. <laughs>
Weź skończ z tymi tekstami.
Nie zapłacił.
Reklamuję swoją mamę.
Cicho bądź. To jest pokazany, wiesz kogo domek?
Gdzie ty jesteś?
Obok tego, wiesz, tego drugiego.
No, słuchajcie, te domki są robione, robiliśmy je z nudów. Jak nie kręciliśmy, to włączyliśmy sobie game mode i to robiliśmy akurat jak nam się nudziło.
No.
Ten domek akurat robiłem w 5 minut, więc byle jak go na odwal robiłem.
A mój jest taki. Piękny. Owca jest jeszcze biała.
No, jak...
Dobra.
Jak...
Tutaj u góry mam takie kwietniczki. Tutaj laptopa, na którego nagrywam, więc tak. Odsuń się. Odsuń się.
A!
Jezus. Dobra, więc tutaj nagrywam odcinki z Minecrafta, więc... No a siemano, z tej strony MineQuake.pl, a dzisiaj nagrywam sobie Minecraft. No to tak wygląda mniej więcej.
Pomóż mi!
Nie drzyj się, bo cię nie słychać.
Szybko do domu!
Nie drzyj się, bo uszy bolą.
No to idź szybko do domu. Tutaj są latające oczy, pomóż mi.
Jestem w domu.
La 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 la.
Jezus! Co ty zrobiłeś?
Co? Bo przed chwilą budowaliśmy te dwa domki, to mi zostały dwie miksturki, je wyrzuciłem na ślepo.
I to jest cheater właśnie. On se zabiera item. Wszystko.
Nie, nie wyrzucam, teraz możecie się zobaczyć do mojej skrzynki.
No i czemu jesteś niewidzialny? Jak cię ludzie mają widzieć?
Dlatego, no bo mówiłem, że mi zostały te dwie miksturki z właśnie tego, jak budowaliśmy te domki.
Dobra, budujmy farmę.
No okej, to ja wyrzucę te itemy.
Masz. Okej. A powiedz mi, czy masz kości?
No właśnie je wyrzucam. Chcesz?
No, no, dawaj je!
Mam 15 kości i oko pająka.
Daj, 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 daj. Gdzie ty jesteś?
Czekaj. Najpierw wyrzucę detektor światła, bo go nie robiłem.
Gdzie ty jesteś?
Okej, reszta to są rzeczy, które robiłem. No już idę. No łap.
Gdzie ty jesteś?
Za tobą są kości.
Gdzie? No weź się pokaż, bo cię nie widać.
A masz mleko?
Weź se wiaderko i idź do krowy.
Okej. To i tak, i tak się skończy za, już ci mówię, za 20 sekund, więc już nie warto.
Weź sobie lepiej. Dobra, więc tak. Raz, dwa. Raz, dwa. Teraz mogą nas jako cheaterów nazwać, bo piłeś
Co ty robisz?
coś fajnego.
Skąd ty masz różową wełnę?
No, jak była owca różowa, no to chyba wziąłem.
Różowa owca tak sobie chodziła.
No.
Jak będzie taka jeszcze jedna, to nagram i wrzucę to po prostu.
Bardzo. Ej, co ty robisz?
Były fajne rzeczy.
Gościu, my to mieliśmy nie tutaj.
No wiem, ale na chwilę, bo chciałem zrobić, żeby przyprowadzić krówki.
No zrób jeszcze jedno. No daj, bo ja też potrzebuję. Okej, zostaw.
Okej, i weź, idziemy po krówki.
Chodź, Mućka, chodź, Mandzio.
Jedna krówka.
Okej, ty weź Mandzio jedynkę, ja wezmę Mandzio dwójkę. Chodź. Do nogi.
Do nogi.
Dobra. Patrz, jak zapierdala.
Chodź, chodź. Ej.
Cenzura, bip. <laughs> Kradnę ci krówkę.
I ona poszła. Chodź tutaj.
Ej, no, kradniesz mi krówkę, złodziej.
Chodź.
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 Moja krówka.
Dobra, wepcham ją do domu prędzej.
Ej, no przez ciebie krówka mi poszła.
Krówka. Patrz, mam jedzonko. Chodź. No chodź.
Rżnę Mandzia.
No. Słownictwo, chłopcze.
Bip. Okej, jak będę przeklinał, to zawsze będzie opóźnione bip.
No, weź tą krowę.
Ej, usunąłeś drzwi. Złodziej drzwi.
No, bo żeby weszły.
Gościu, obydwoje to mamy, one się chyba skraszowało, chociaż nie wiem, jak to działa.
Nie.
Odświeżaj mi pamięć, jak to działa.
Naprawdę.
No i zadziałało. Ej, chowaj to, chowaj to! No i super, i znowu skraszujesz.
Chodź.
Weź to schowaj!
To bierz ją. A nie drzyj się, bo na odcinku bardziej słychać cię niż mnie.
To weź sobie kup lepszy mikrofon. A nie chwal się, że masz super.
No, to daj hajs. Hajs, daj.
No sam się chwalisz, że masz super, a teraz wypadł Kuba. Robię reklamę Kuby.
<laughs> Wypadł. Epic akcja.
No fajnie, ej, mój brat w ogóle
Nakryłem cię, jak zabiłeś krowę.
ryczy, jak mu drzwi nie zamknę, jakby coś robił potajemnego.
No bierzesz tą krowę.
No super, no to się odsuń, bo zawsze jak ty jesteś w pobliżu, to one mi przestają za mną iść.
Dobra, idę do kopalni kopać. Na odcinku będzie kopanie. A teraz na swój kanał wkładam symulator trucka, więc zapraszam do oglądania.
Ja na swój wrzuciłem recenzję Super Mario.
Aha.
Bardzo ciekawa gra, polecam. Ha, ha, ha. Mam dwie krówki, będziemy je rozmnażać. Cieszę się.
Jeszcze marchewkę, ziemniaka trzeba znaleźć. I farmę będziemy budować.
Mam zacierz, bo będę rozmnażał krówki.
Mhm.
I będą małe krówki, hi, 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 hi.
Jeśli się w ogóle urodzą.
To są nierody. No chodźcie, zapraszam.
Dobra, zniszczę tutaj i idę tam do ciebie.
Ej, krówki nie chcą wejść.
Ojej. Przez hoł.
Co za wścibskie.
No, idziesz z nimi.
No co za wścibskie małolaty, no e! Ktoś otworzył drzwi. Szybko zamknij to, trzeba usunąć płytki. No i super, uciekły.
No, niech idzie.
Nie, jedna nie.
Idź. No, no idź. Idź. No, ty pchasz ją w drugą, ja też.
Okej, jedna już jest. Zamykam drzwiczki.
Jedną prowadzę. No. Pchaj ją.
Od tyłu. Sorry, taki wiek.
A, te krowki. No. Do roboty.
Ej, ty non stop ciągniesz za dźwignię?
Nie.
Drzwi mi się same otwierają, zamykają. No okej, no wychodź szybko. Będzie trzeba potem zrobić jeszcze drugie piętro, gdzie będą nasiona i no. Gdzie będziemy sadzili kaktusy. A teraz napraw drzwi.
Zobaczcie, zobaczcie, co teraz się z nimi stanie. Udowodnię to. Udowodnię to. Malutki, jaki piękny.
Kaczka ci z tego wyszła?
<laughs> Co? Mam lagi. Troszeczkę. Mam z 30...
No to ile masz FPS-ów?
Mam z 200 FPS-ów, ale lagi tak.
Super, ja mam 38 i mam zacierz.
<clears throat>
U mnie norma to jest 8, więc się cieszę, że mam 30.
Dobra, co idziemy robić jeszcze?
Ale mi w głosie tak... Mam takie jakby...
Co robimy jeszcze?
Nie, co?
Właśnie, co robimy teraz?
No to ja idę poszukać nasion kaktusów itd. Jak coś, to mamy ustawionego sethoma. Ej, świnki!
No ale trzeba mieć marchawkę.
Chyba... A nie tego? A nie...
Nie. Zmienili.
Marchewkę trzeba mieć.
A to już
Łowcę jeszcze można chyba przyprowadzić.
Masz nie kraść itemów z mojego domku letniskowego. Moje.
No.
Będę kradł, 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 kradł. Tyk, tyk, tyk. Chować szybko. Jestem gotowy. Możesz mnie zabić. <laughs> Nioch, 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 nioch. Dobra, czekaj, oddam ci to. Czekaj, oddam ci to.
No, diaksowy miecz, widzicie jak szczytował?
Gościu, to jest kopalni po pierwsze. Uuu, ciekawe itemy. Aż pachnie tym miąskiem.
Dawaj moje rzeczy, uduszę cię.
A gdzie jesteś?
Wścibska krowo.
A gdzie jesteś, bo cię szukam? O nie! O! Ej, na Vanishu nieładnie.
Nie jestem na Vanishu, zobaczysz na odcinku, nawet ludzie ci napiszą.
Tak samo ostatnio mówiłeś, no super, brawo! Widzicie, jaka z niego jest ciota?
No, zobaczymy, jak to jest taką naprawdę.
Teraz ty możesz mnie zabijać. Widzicie, jaka z niego jest ciota? Mówi, że nie ma Vanisha, a ma. Tak samo ostatnio mówił, że nie zagląda do mojej skrzynki, a zaglądał.
Nie zaglądałem.
Nie radzę wam mu wierzyć na słowo, bo on non stop oszukuje.
Gdzie jest łóżko?
Widzicie, już jest chętne. Za dziecko.
<laughs> Patrzcie, jaki on ma. Tam jest twoje łóżko, ale spoko. Idziemy spać.
Okej. Ale się do mnie nie tul.
Ej, no nie mogę się położyć. O.
Przytul mnie, nie mogę zasnąć. O, zasnąłem. Uwaga, uwaga. Cenzura. No nie w czas, bo miałem zamiar powiedzieć cool, ale nie teraz.
Moja kopalnia, fajnie. Ile w ogóle już nagrywamy?
Już ci powiadam. Czekaj. Mamy jeszcze 13 minut.
To kończymy.
Okej. To tyle na dzisiaj.
No, w następnym odcinku już będzie cała farma tutaj tych zwierząt. Zobaczymy, postaramy się. Jeszcze raz mnie klaśniesz. Jak ja cię klasnę.
<laughs>
Taka będzie cała farma. Tutaj może świnek i zobaczymy jeszcze czego. Dobra, więc tak, chodźcie, pożegnamy.
Nie! O, no nie!
Walić. Dobra, chodź, kończymy. Chodź do kopalni switaśnej naszej. Chodź. No ale nie bij! Mam mało HP, padnę. Dzięki. Dobra, więc to tyle w tym odcinku.
A co jest?
Na razie, siemanko. Cześć!